Witam, z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku dotyczącym budowy haubicy, która jest już prawie gotowa. Prawie to znaczy, że nie jest jeszcze gotowa, ale już tutaj, tak jak widzicie na załączonym obrazku, pewne rzeczy już zaczęły się dziać. Zaczyna troszeczkę bardziej przestrzennie wyglądać niż poprzednio, ale w dzisiejszym odcinku będzie o podstawce. Mianowicie miałem pomysł na podstawkę. Tam! Oto podstawka, na której będzie stała haubica. Podstawka składa się z nazwy, czyli BL 8 cali i kalibru. Kalibru to jest tutaj 72 razy mniejsza tutaj ten kaliber. <laughs> Tutaj jest 8-calowy kaliber. To będzie wyglądać mniej więcej w ten sposób. Tak mniej więcej tu będzie stało. Jeszcze tutaj może gdzieś się nam zmieści wózek. W ten sposób to będzie wyglądać, w ten sposób to będzie prezentowane. Ciekawy, nietypowy sposób, ponieważ mamy wielkość pocisku, czyli 8 cali, to jest 20,32 cm. Mamy nazwę, no i mamy sam model, tak? Mam nadzieję, że Wam się podoba. Bo mi się w miarę podoba, chociaż nie wiem, czy napis nie będzie jakiś ciemniejszy. Być może pomaluję go na jakiś stalowy kolor. Dobra, to tylko taka krótka prezentacja, ponieważ zostało mi tutaj jeszcze troszeczkę rzeczy do zrobienia. Tak, tutaj widzicie, rzucę troszeczkę światła na tą haubicę. Tak jak widzicie, jest ona już pomalowana troszeczkę ciemnego, troszeczkę jasnego. Jeszcze tutaj zostaną zabawy z jakimś washem. Być może jakiś filtr jeszcze na to nałożę, żeby to wyrównać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Model wiecie, jak się składał. Macie poprzednie filmy, możecie zobaczyć. Co do podstawki, to jeszcze zobaczę. Być może faktycznie napis będzie troszeczkę innego koloru niż cała reszta. Wygląda to fajnie, estetycznie. Zobaczymy, co jeszcze mi do głowy przyjdzie. Dzięki za oglądanie. Jeśli się Wam podobało, to łapka w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. W następnym odcinku powinienem już pokazać gotowy model lub też jeszcze brudzenie samego modelu będę pokazywał. Dzięki. To wszystko na dziś. Na razie.